I'm on the edge with you. I'm on the edge with you.
Hej, witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy naukę podstawowych kopnięć w taekwondo. Na tapetę bierzemy kopnięcie dollyochagi. Ok, ja się przebieram i zaczynamy. Możemy zaczynać. Dollyochagi z koreańskiego dollyo oznacza po okręgu, chagi oznacza kopnięcie. Będzie to więc kopnięcie okrężne. Możemy je kopać zarówno na strefę wysoką, czyli nobundę, jak i środkową, czyli kaundę. Z pozycji bocznej, z pozycji frontalnej. W filmie zajmiemy się wersją tego kopnięcia z nogi tylniej, z pozycji frontalnej. Z tego względu, że z takiej pozycji najprościej jest się nauczyć wszystkich podstawowych elementów, które wpływają na technikę, jak skręt stopy czy poprawne ułożenie nogi kopiącej. Kopnięcie do lepszego objaśnienia podzieliłem na cztery fazy. Zaczynamy od tego, że stajemy w pozycji frontalnej. Będziemy kopać prawą nogą, więc dajemy ją do tyłu. Pierwsza faza. Podniesienie nogi w przód z jednoczesnym skrętem stopy podporowej o około 90 stopni. Druga faza. Dokręcenie stopy podporowej z jednoczesnym wkręceniem biodra, podniesieniem kolana i obniżeniem pięty w dół. Trzecia faza. Wyprowadzenie kopnięcia z jednoczesnym odchyleniem sylwetki do tyłu. I czwarta faza. Powrót nogi i odstawienie. Kopnięcie możemy wykorzystywać zarówno w ofensywie, czyli ataku, jak i defensywie, czyli obronie. Może być ono także wykorzystywane dla zakończenia akcji po serii uderzeń ręcznych, ale oczywiście nie można też zapomnieć o najbardziej praktycznym wykorzystaniu tego kopnięcia, czyli gaszenia światła w pokoju, gdy mamy zajęte ręce. Niuanse techniczne. Pamiętamy o tym, że stopa w całości kopnięcia ma skręcić się o kąt około 180 stopni, stąd przekręca się tutaj. Kolano w drugiej fazie kopnięcia powinno być ułożone pod ukosem, dzięki czemu pozwoli nam to na wyższe wyprowadzenie techniki. W trzeciej fazie kopnięcia jesteśmy ułożeni bokiem do celu. Najpierw wychodzimy kolanem, dopiero później prostuje się noga, czyli idziemy stąd, później się prostuje noga i wraca. W kopnięciu możemy używać dwie powierzchnie uderzeniowe. Jest to grzbietowa część stopy, czyli po koreańsku baldung, Jest to kopnięcie bardziej sportowe, dzięki wydłużeniu stopy mamy dłuższy zasięg kopnięcia. Kopnięcie można także wykonywać podobnie jak apczagi, apkumichi, czyli poduszkami palców. Tak jak w poprzednich kopnięciach, dzięki zmniejszeniu pola trafienia kopnięcie nabiera większej siły. Powierzchnią apkumchi kopiemy w deski, co pozwala nam nie zrobić sobie przede wszystkim krzywdy podczas tego kopnięcia. Podczas trzeciej fazy kopnięcia odchylamy mocno sylwetkę do tyłu, dzięki czemu kopnięcie będziemy mogli wykonywać znacznie wyżej, co znowu, tak jak w przypadku jopczagi, przekłada się na to, że wyjdą lepsze zdjęcia. Film będzie dla Was pomocny i wykorzystacie go w nauce tego kopnięcia. Nie zapomnijcie odwiedzić naszego Facebooka oraz naszego Instagrama. Oprócz zagadnień związanych z tematyką taekwondo pojawiają tam się także przepisy i porady dietetyczne. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, pozostawić lajka i komentarza. Do zobaczenia w następnym materiale.